Nazywam się Karol Jensz-Stawowczyk. Opowiem dzisiaj o moim pradziadku Jerzym Jenszu. Chciałbym dzisiaj przedstawić trzy różne historie opowiedziane przez cztery różne pokolenia. Mojego pradziadka, mojego dziadka, mojego tatę i mnie. Działy się one na przestrzeni II wojny światowej. Na początku wojny obronnej Polski w 1939 roku służył on w trzecim pułku artylerii ciężkiej, jako w stopniu podchorążego. Natomiast przez następne lata, aż do końca wojny, działał on w AK. Niestety nie udało mi się go spotkać nigdy osobiście, ponieważ umarł, zanim się urodziłem. No i znam go tylko z rodzinnych nagrań, filmów oraz książki, którą napisał.
Gdy wybuchła II wojna światowa, mój dziadek Jerzy Jensz, a twój pradziadek, miał 26 lat. Był zaraz po ślubie i akurat dostał świetną pracę po linii swojego zawodu przy budowie zapory i hydroelektrowni. Był bardzo szczęśliwy, że dostał tą pracę, no ale nagle okazało się, że dostał kartę mobilizacyjną do wojska, bo zaczęła się wojna. I z Wilna musiał pojechać do Warszawy, żeby uczestniczyć w obronie Warszawy. Natomiast, no, jak wiadomo, 17 dni później Polska została zaatakowana przez Rosję sowiecką, przez Sowietów i wtedy już było wiadomo, że wojna obronna Polski się skończyła. W związku z tym oddziały Wojska Polskiego zostały zdemobilizowane i ludzie po prostu wracali do swoich domów w mundurach wojskowych, ale już jako nie żołnierze, tylko jako cywile. I w takiej sytuacji dziadek wraz z kilkoma innymi podchorążymi został zatrzymany przez sowiecki patrol. Następnie zostali oni zgrupowani wraz z innymi ludźmi na dworcu w Brześciu nad Bugiem.
Cała poczekalnia zapełniona ludźmi. No i tam siedzimy, siedzimy, wreszcie mrok następuje, już ciemno się robi. No i wchodzi taki ruski oficer, a tu pod pierwszy peron podtoczyli pociąg. Podtoczyli pociąg towarowy, wagony towarowe, ale I on mówi, kto na Warszawę, садитесь. Kto do Warszawy, siadajcie.
To żeby siadać, tak.
No to się zebrało, zerwali się warszawiacy, prędko pędzą, żeby tam miejsce sobie znaleźć.
Wszyscy.
No, jak ci wszyscy warszawiacy wyszli, to za chwilę przychodzi ten sam ruski i woła, kto na Lwów, садитесь! I widzę, że to do wszystkich pakują do tego samego pociągu.
Tak.
No i ci też naiwni, ale zerwali się.
Mhm.
No potem kto na Wilno, kto na Białegostoku, no wszystkich wywolił.
Wszystkich chcieli tak. Aha.
No i wszyscy powychodzili, a my siedzimy. No ja mówię, słuchajcie chłopy, to nie tak. Skoro wszystkich pakują do jednego pociągu, a trzeba byłoby w różne strony jechać, no to jak oni to zrobią?
Mhm.
Przecież jak do tych samych wagonów pchają i z Warszawy, i z Lwowa, nie, to nie idziemy. No i została się nasza grupka w rogu sali. No i a on przychodzi i mówi, a wy czemu nie sadzicie? A bo my mówimy, bo my miejscowi jesteśmy. To po co nam siadać? Ничего, поедете, увидите свет. Садитесь. No i zagnał nas też. Ale już weszliśmy do wypełnionego wagonu, bo już było tam tak ciasno, że tylko na stać można było.
W ten sposób zaczęła się ich podróż w nieznane. Nie wiedzieli, dokąd jadą i po 2 dniach trafili do miejscowości Niegoureje. Właśnie tu nie pamiętam dokładnie, jak on, Niegeuroje czy coś takiego.
Nie gorelo je.
I tam był taki bardzo prowizoryczny, tymczasowy obóz, gdzie przeprowadzono wstępną selekcję. Jednych wypuszczano, dostawali przepustki. Zazwyczaj to byli właśnie szeregowi żołnierze i cywile, a inni zostali po prostu zatrzymani i wiezieni do innych obozów celem, nie wiem, dalszej selekcji, jakiejś weryfikacji i tak dalej. No i mój dziadek już wtedy przeczuwał albo wiedział, że dobrze nie przyznawać się do tego, że ma stopień podoficerski i po prostu udawał szeregowego. Sytuacja była taka, że była po prostu grupa ludzi, stała w kolejce do takiego stolika, gdzie siedział facet i po prostu rozdzielał. Jednych wypuszczano, drugich zatrzymywano.
I jak nadeszła kolej mojego dziadka, że podchodził do tego stolika, żeby tam podać swoje imię, nazwisko i stopień i tak dalej, to w tym momencie akurat zauważył go żołnierz, z którym wcześniej tam był na jakimś poligonie, jakiś kanonier. I ten się ucieszył i krzyknął: czołem, panie podchorąży! No i w tym momencie ten ruski, który to usłyszał, strasznie się wkurzył, bo zorientował się, że dziadek po prostu próbował jakby zataić swój stopień wojskowy. I generalnie dwoma takimi czerwonymi krechami podkreślił, jakieś krzyżyki, te wykrzykniki zrobił, coś tam, żeby po prostu było wiadomo, że trzeba na niego zwracać uwagę. Mój dziadek postrzegał to jako sytuację bardzo pechową i niekorzystną, ponieważ zamiast zostać zwolniony do domu, no, został zatrzymany, a następnie znowu przewieziony pociągiem w jakieś nieznane miejsce. Okazało się, że został przewieziony do Starobielska. Warunki w tym obozie w Starobielsku były dość ciężkie. Obóz był generalnie przepełniony, brakowało miejsc do spania pod dachem i część ludzi, w tym mój dziadek, musiał nocować pod gołym niebem. A był to już październik i noce były bardzo chłodne, więc ta sytuacja była bardzo trudna. Mój dziadek wiedział, że żeby przeżyć, to musi coś wymyślić. I tym pomysłem i taką okazją, żeby zmienić tą sytuację, było to, że potrzebowano ludzi do pracy po to, żeby rozbudowywać ten obóz. Więc zapisał się do brygady ciesielskiej i w ten sposób pracując, po pierwsze poprawił swoje warunki, bo mógł nocować pod dachem, a po drugie też no, nie poddawał się jakiejś takiej ogólnej depresji, która dopadła sporą część więźniów. Dziadek zorientował się, że to, że kiedyś tam wcześniej ten sowiecki oficer podkreślił jego nazwisko po to, żeby jakby to wyróżnić, jest dla niego korzystne, ponieważ w następnych obozach i w następnych miejscach nikt nie wiedział, o co chodzi z tymi podkreśleniami. Więc na tym przesłuchaniu ten oficer zapytał go, co to oznacza, czemu to nazwisko jest podkreślone. No dziadek wtedy wiedział, że nie może powiedzieć prawdy, więc powiedział, że no ale zaraz, to chyba oni powinni wiedzieć, co oznaczają te podkreślenia. Dzięki temu dziadek nie został wysłany na śmierć prawdopodobnie, tylko odesłany jakby celem dalszego wyjaśniania do oddziału, do jakiejś jednostki NKWD, do Grodna.
czyli już znacznie bliżej domu. Dziadek już wiedział, że żeby przeżyć, musi po prostu z tego obozu uciec. Nie było to jednak możliwe, ponieważ on był dobrze strzeżony, więc nie wchodziło w grę jakaś ucieczka, nie wiem, przez mury czy coś takiego. Natomiast dziadek wymyślił sposób, bo zaobserwował, że niektórzy dostają przepustki i są zwalniani z tego obozu. Natomiast wiedział też, że on raczej na przepustkę nie będzie mógł liczyć. W związku z tym wpadli na taki pomysł z kolegami, że zaczęli obserwować strażników, którzy wypuszczają ludzi po okazaniu przepustki. No i zauważył, że jedni się bardziej przykładają do tego, są bardziej dokładni, a inni odpuszczają, raz patrzą na te przepustki, raz nie patrzą i tak dalej.
A teraz trzeba było znaleźć jeszcze dwóch, jakichś parę osób, które by się zgodziły nam współpracować z nami. No i zdecydowaliśmy, że trzeba wyjść w taki sposób, że dołączyć się do grupy zwalnianych i robić awantury, że pociąg ucieknie, żeby sprawdzał pobieżnie. Umówiliśmy się, że schowają oni przepustki, które mają wystawione, schowają głęboko pod płaszczami, do munduru jeszcze w kieszeni i tak, żeby to długo trwało te poszukiwanie. Jak podeszliśmy do bramy, tam było czterech ich, a nas dwóch jeszcze dochodziło z Bronkiem Szykierem. Podchodzimy do tego, pierwszy sprawdza przepustkę, a my mówimy, co tak długo czyta, no co to nie, sześć osób jest zwolnionych, to wychodzi sześciu, kto by przychodził bez przepustki. No, ale ten szukał, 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 nie mógł znaleźć, potem zaczął, zagaił jakąś rozmowę, a skąd on jest, ten wartownik, a jak długo jechał tutaj do Grodna, a i tak dalej, takiego duperelki gada, no, a my awanturujemy się, że nam pociąg ucieknie, że my musimy już wychodzić. A nas w ogóle nie zapytał o przepustki, mówię, no sześć człowiek prochodzi. I wypuścił nas sześć osób. No wyszliśmy, ale teraz dalej co? Na pierwszym rogu może nas patrol znowuż zatrzymać i wsadzić z powrotem do tego obozu. No więc zdecydowaliśmy, że pójdziemy do komendanta, wojennego komendanta miasta i z żądaniem wydania przepustki. Poszliśmy tam, przychodzimy, stoi wartownik przed wejściem. My chcemy wejść, on nielzia, nie puszcza nas.
Bronek mówi, no to co, idziemy dalej szukać. A ja mówię, nie, poczekaj, siądziemy tutaj i będziemy czekać. I ten wartownik chodzi, chodzi, a mówię do Bronka, chociaż on po rosyjsku nie bardzo umiał. Ja mówię, słuchaj, przecież my przyszliśmy, my jesteśmy w porządku. On nas nie puszcza, niech on odpowiada. On będzie odpowiadał, nie puszcza nas, no, komendant kazał przyjść, my przyszliśmy, jesteśmy w porządku. I tak ile razy on przychodzi, to my tą gadkę opowiadam, to samo. Wreszcie <clears throat> on moralnie nie wytrzymał i mówi, no prochodzicie. I puścił nas do środka. Weszliśmy, ciemno, strach już. Myślimy, może i źle zrobiliśmy, że wilkowi w gardło weszliśmy. Może lepiej uciekać. Gdzieś tam pod jednymi drzwiami widać w szparze światło. No to znaczy tam trzeba iść.
Po otrzymaniu przepustek udało im się później zorganizować cywilne ubrania, a ponieważ dobrze z tych map sztabowych, które wisiały u komendanta, znali przebieg granicy, udało im się też dobrze zaplanować przejście na drugą stronę. W tym czasie też dziadek nagle dostał informację o tym, że w Wilnie w wyniku bombardowania na ulicy, na której on mieszkał, jedna z bomb trafiła w dom i zabiła młodą kobietę. Wszystkie dane generalnie się zgadzały, więc on był po prostu cały w strachu, że to chodziło o jego żonę, czyli moją babcię. Żeby wrócić do domu, musieli się przedostać przez zieloną granicę. W tym celu dołączyli do grupy ludzi, którzy też przechodzili na drugą stronę, oczywiście nielegalnie, dlatego odbywało się to w nocy. Jednak okazało się, że jest to dosyć liczna grupa i są w niej małe dzieci i generalnie robiły dosyć dużo hałasu.
My musimy sobie, czy to mamy przecież, wiemy gdzie jest granica, po co cholerę mamy iść razem z tym hałaśliwym towarzystwem? Lepiej się oddzielmy. I oddzieliliśmy.
Gdy już byli w pobliżu granicy, zauważyli konny patrol.
Coś zabłysnęło w świetle księżyca. O, to chyba patrol jedzie. <clears throat> Jak gdzie się tu podziać? Jesteśmy na płaszczyźnie, na białym śniegu, więc prędko do tej chałupy, do tego gospodarstwa. Wbiegamy do chałupy. Baba wrzasku narobiła, co przemytnicy, będziecie tutaj, mnie jeszcze na Sybir wyślą, wynoście się stąd, wrzeszczy, hałasuje, krzyczy. Więc ja wyskoczyłem, położyłem się między kłody, tam leżały kłody takie Drzewa ścięte. A Bronek chciał na stryszek wejść po drabinie, która stała na ganku. I wlazł na tę drabinę, a tam kury były. Postrącał kury, kury gdaczą, baba się drze, że te kury mi pozabija jeszcze, podepcze. No więc on zeskoczył z tej drabiny, pobiegł do chlewiku. A tam wieprzak jakiś był po drodze. Nadepnął na prosiaka, prosiak kwiczy, baba drze się, kury gdaczą. No hałas nie z tej ziemi. Ja myślę, no to wpadliśmy. Ale ten hałas wiejski, widocznie gospodarski, tych żołnierzy przekonał, że to chyba jakaś gospodarska awantura, a nie nic. No i pojechali sobie i rzeczywiście widziałem, jak patrol konny przyjechał tuż niedaleko, jakieś 20 metrów od tej chałupy, przejechał i pojechał sobie dalej.
Dzięki temu mój dziadek i jego kolega mogli kontynuować powrót do domu.
Potem szliśmy, szliśmy, wreszcie dogoniła nas fura. Żyd jechał z jabłkami do Wilna. Te ostatnie 12 kilometrów już byliśmy dobrze zmęczeni, bo to było ponad 30 kilometrów do Wilna od Jaszun. Więc Żyd nie chciał nas na furę wziąć. A Bronek mówi, słuchaj, jak ty nas nie weźmiesz, to ty pójdziesz piechotą, a my będziemy jechać. No i postraszył Żyda i ten mówi, no siadajcie. No i tak dojechaliśmy do Wilna. W Wilnie pożegnaliśmy się i Żydowi jeszcze zapłaciliśmy. Bronek kupił te 2 kilo jabłek, których on tam <laughs> wiózł. No i tak żeśmy wrócili do domu.
24 listopada 1939 roku, czyli prawie 4 miesiące po tym, jak dziadek wyruszył na wojnę. Trzeba oczywiście powiedzieć o tym, że przez ten cały czas babcia nie miała pojęcia i żadnej pewności, czy dziadek w ogóle żyje. Jedyny kontakt, jaki udało się przez te 4 miesiące nawiązać, to była kartka, którą dziadek, gdy został przewożony do Starobielska, wyrzucił na jednej ze stacji i ktoś życzliwy po prostu tę kartkę włożył do koperty i wysłał. Po powrocie do domu okazało się, że szczęśliwie nikt z rodziny mojego dziadka nie ucierpiał w wyniku bombardowania. Ucierpiał natomiast troszeczkę dom, ponieważ jedna z bomb spadając zahaczyła o barierkę tarasu i eksplodowała w powietrzu. Teraz jak z perspektywy czasu analizuję powrót mojego dziadka do domu i wszystkie jego przygody po drodze, to zdaję sobie sprawę z tego, że musiał wielokrotnie przeprowadzać taką bardzo wnikliwą obserwację świata i ludzi. Musiał wykazywać się sporą odwagą, bo nieraz musiał postawić wszystko na jedną kartę, oraz sporą pomysłowością.
Pradziadek w swoim pamiętniku pisze, że nie jest do końca pewien, czy historia, którą zaraz wam opowiem, wydarzyła się późną jesienią, czy może wczesną wiosną. W każdym razie pisze, że dni były ciepłe, a noce już albo jeszcze zimne. Działo się to wszystko w 1942 roku. Był on wtedy zarządcą majątku, który został odebrany prawdziwym właścicielom przez Niemców podczas wojny. Pewnego dnia przyszedł do niego rozkaz od dowództwa jednostki, w której przebywał, aby dostarczyć tajemniczą przesyłkę ze stacji w Mołodecznie do tej właśnie posiadłości. Była ona oddalona od niej o około 4 km. To też nazajutrz o świcie wyruszył na stację. Gdy dotarł do stacji, okazało się, że roi się tam od Niemców. Było to dlatego, że krzyżowały się tam dwie główne trasy kolejowe. Okazało się jednak, że jest o godzinę za wcześnie, dlatego aby nie szwendać się bez celu po stacji i nie wzbudzać niczyich podejrzeń, wstąpił do swojego znajomego do baru na śniadanie. Po upływie minionego czasu pradziadek stawił się na wcześniej umówione miejsce spotkania. Przemytnik o pseudonimie Wiktor mówił po polsku, ale z wyraźnym rosyjskim akcentem. Pradziadek był bardzo zaskoczony w momencie, w którym okazało się, że przesyłką był niemiecki pistolet maszynowy. Niestety w pobliżu nie było żadnych walizek, aby móc go przetransportować, dlatego pomimo wielu sprzeciwów zmuszony był go wziąć pod płaszczem. W tych czasach jednak przechadzka z bronią pod kurtką nie była najbezpieczniejsza, dlatego poczekał w ukryciu do odpowiedniego momentu i na znak wskoczył do jadącego już wagonu, przy czym pomogło mu kilku z pasażerów. Niestety w wagonie wszystkie miejsca były już zajęte, dlatego musiał odbyć podróż na stojąco. Na następnym przystanku do już zatłoczonego przedziału dosiadło się jeszcze 6 uzbrojonych po zęby Niemców. Sytuacja ta bardzo zestresowała mojego pradziadka, więc nie minęło wiele czasu, jak poczuł, że traci przytomność i osunął się na jednego z nich. Jeden z Niemców podtrzymał go, kładąc dłoń w miejscu, gdzie pod płaszczem znajdował się pistolet maszynowy, więc nie było możliwości, aby go nie wyczuł.
Pozostali Niemcy zaczęli się z niego naśmiewać, że na pewno jest pijany. Natomiast ten, który go podtrzymał, zapewniał, że jest chory. Pradziadkowi w tym momencie myśli biegły po głowie w bardzo szybkim tempie. Zastanawiał się, czy nie wyskoczyć z pociągu, bądź czy nie spróbować zastraszyć Niemców pustym pistoletem maszynowym. Przez ten cały czas obserwował Niemca, który go podtrzymał, czy aby nie daje jakichś ukrytych znaków innym. Poczekał, aż dojadą do następnej stacji, po czym pożegnał się z miłym żołnierzem i jak najszybciej zniknął z pola ich widzenia. Przy okazji poszedł w innym kierunku, aby tak na wszelki wypadek ich zmylić. Później pradziadek przez całe życie zastanawiał się, dlaczego Niemiec go w tym momencie nie wydał oraz był wdzięczny, że natrafił na tak wspaniałego człowieka. Jednocześnie dziękował też, że nie miał w tamtym momencie amunicji z sobą, ponieważ z pewnością nie wytrzymałby napięcia i pociągnąłby za spust, co skończyłoby się śmiercią kilku osób, w tym jego. Stąd nazwa rozdziału „Nie miałem amunicji, więc żyję”.
Twój pradziadek Jurek Jensz opowiadał często o powstaniu wileńskim, w którym brał udział. Powstanie już teoretycznie zbliżało się do końca, bo Niemcy się powoli wycofywali i do jego oddziału po bardzo ciężkiej, prawie całonocnej przeprawie dotarła łączniczka z rozkazem do jego grupy, żeby poszli w kierunku baszty Giedymina i zawiesili polską flagę. Dlaczego ten rozkaz przyszedł, żeby zawiesić polską flagę w bardzo widocznym miejscu, bo to był najwyższy punkt w Wilnie? Chodziło o dowództwu AK polskiemu, żeby Rosjanie, którzy wchodzą, widzieli, że to jest polskie miasto, że oni tutaj rządzą, prawda, i że oni są gospodarzami. Jego żołnierze byli po całej nocnej zwiadach i wartach, ale zgłosili się wszyscy, że chcą iść, ale dziadek, który był dowódcą, wybrał tylko 6 najlepiej uzbrojonych. Flagę mieli ukrytą, jeden z nich miał nawiniętą na siebie i pod koszulą, pod kurtką, tak żeby nikt nie widział. Idąc ulicami Wilna w kierunku baszty, spotkali oddział rosyjski, żołnierzy rosyjskich, którzy ostrzegli, że idąc w tamtym kierunku natkną się na gniazdo snajperów. Na pytanie Rosjan, dlaczego idą w tamtym kierunku, pradziadek odpowiedział, że idą, aby nawiązać łączność z oddziałami, które walczą po drugiej stronie rzeki Wilni.
Nie chciał im mówić, że idą, że niosą flagę polską zawiesić na baszcie Giedymina, dlatego że nie ufali Rosjanom, ponieważ to zaufanie do Rosjan było ograniczone, bo w 1939 roku Rosjanie weszli, zajęli nam wschodnie ziemię i dziadek siedział w Ostaszkowie i w paru obozach, których uciekł. Więc <clears throat> ta podejrzliwość do Rosjan była uzasadniona. Podeszli pod tą wieżę i bardzo dyskretnie, czołgając się i tak dalej, widzieli to gniazdo snajperów, ale równocześnie pradziadek słyszał, że po drugiej stronie jakby baszty odzywa się CKM, czyli karabin maszynowy niemieckie. I z dwoma zwiadowcami, zostawiając tych, poszedł tam zobaczyć, co się dzieje. I oczywiście te karabiny maszynowe strzelały w kierunku nacierających tam Rosjan i Polaków zupełnie w innym kierunku, także Niemcy ich w ogóle nie widzieli. Więc po powrocie do swoich żołnierzy pradziadek Jurek podjął decyzję, że najpierw trzeba zlikwidować snajperów, z tego względu, że w momencie, kiedy zaatakują gniazdo karabinów maszynowych, to oni mogą, wycofując się pod presją żołnierzy, mogą nadziać się na nich. Podczołgali się bardzo blisko, niezauważeni przez Niemców, do tego ich stanowiska. Widzieli, że mają jakąś przerwę, w ogóle się nie spodziewali od tego kierunku ataku. No i w pewnym momencie otworzyli mocny ogień. Ktoś tam rzucił granatem, jeden z nich, i po prostu zlikwidowali to. Część uciekło, część tam byli ranni. I tak to było. I po jakby zlikwidowaniu tego stanowiska snajperów podczołgali się do gniazda CKM-ów, obrzucili ich tam granatami. Też się w ogóle nie spodziewali ataku od tego kierunku i byli już w miarę bezpieczni. Stanęli przed problemem, jak dostać się, jak zawiesić tą flagę na baszcie, dlatego że z zewnątrz okazało się, że nie ma w ogóle wejścia żadnego, że wszystko jest zasypane, ale zobaczyli okienko na wysokości 5 metrów i to była jedyna możliwość, żeby tam wejść. Znaleźli jakiś olbrzymi łamany konar, który oparli o ścianę i jak się tam wdrapali, wyłamali do końca kratę, która tam była zerdzewiała jakaś i ledwo się trzymała, także wyłamali tą kratę i weszli do środka.
Ale jak w środku zobaczyli, że w ogóle nie ma schodów, nie ma jak się dostać na górę, tylko są jakieś szczątkowe ich fragmenty. Pokonując jakby te przeszkody, udało im się wejść na samą górę. Tam był jakiś maszt metalowy. Do tego masztu przywiązali polską flagę, zablokowali ten maszt jakimiś odłamkami kamieni muru, żeby się nie ruszał. No i teraz trzeba było zejść i okazało się, że zejście jest dużo gorsze niż wejście. Mówi, że nie pamięta, jak zeszli z tej baszty, natomiast w momencie, kiedy zeszli, rozpoczął się ostrzał artyleryjski Niemców, bo Niemcy dostrzegli flagę polską na tej baszcie. Tak się złożyło, że pradziadek stał przy ścianie, po której po drugiej stronie wybuchł akurat taki pocisk, stracił przytomność i obudził się w szpitalu polowym. Specjalnie nie odniósł jakichś poważnych ran. I tak to się skończyło, była udana akcja.
To były tylko trzy z wielu przygód, jakie spotkały mojego pradziadka podczas wojny. Dzięki swoim cechom charakteru, takim jak spryt, odwaga czy hart ducha, udało mu się tą wojnę przetrwać. Za udział w operacji Ostra Brama oraz za zawieszenie polskiej flagi na baszcie Giedymina został odznaczony Krzyżem Walecznych oraz po wojnie awansowany na stopień kapitana. Wiem, że mój pradziadek był człowiekiem z dużym poczuciem humoru oraz pogodą ducha i cieszę się, że tworząc ten film udało mi się go tak jakby bliżej poznać.